Hej, witam was wszystkich bardzo, bardzo szuszudercznie w kolejnym odcinku Let's Play Pokemon White. Tak, <laughs> oczywiście muszę schować sobie myszora na początku, żeby mi nie przeszkadzał. No i tak, pamiętacie, jak mówiłem wam w zeszłym odcinku, że jeśli uda mi się zgrać z moim znajomym, to będzie coś fajnego, jeśli mi się uda. No i musiałem bardzo dużo trudnych rzeczy zrobić, naprawdę się postarałem, więc <laughs> uhu, pochwalcie mnie, uhuhu. Ale udało się na szczęście, więc pokażę wam, o co mi chodziło i co tak naprawdę udało mi się zrobić. Tak, najpierw małe zakupy, ale to za chwilę. Pogadajmy najpierw ze wszystkimi ludźmi i tak. Ta trenerka powie wam, że Audino daje dużo punktów doświadczenia, o czym my już wiemy. On powie, że możecie korzystać z pomocy. Aha. I ten człowiek powie wam, że skamieliny Pokemonów przeniesione zostały z Twist Mountain do muzeum w Nacrene. W tym odcinku będziemy zwiedzać miasto w głównej mierze. Jednak na sam początek informuję, że dzisiejszy shoutout otrzymuje użytkownik Rafał Klucha, więc pozdrawiam bardzo szuszudercznie. I jak zazwyczaj wiecie, pokażę wam, no wiecie, Pokemony i wszystko, ale to moment, muszę coś zrobić, więc cięcie. Okej, jesteśmy i tak, pokażę wam dolny ekran, o który tak się strasznie kłócicie, jak tylko próbuję, wiecie, jak tylko coś wam mówię, że jest na dolnym ekranie, więc ustawię. Nie będzie zbyt równo, ale trudno, nie widzę za bardzo. No więc tak, to jest dolny ekran. I włączę menu. Zobaczcie sobie, tutaj mamy różne rzeczy, bo jesteście chyba bardzo ciekawi, co tu jest. Na przykład odznaki, informacja na górze się teraz wyświetliła, kiedy ją zdobyliśmy i co daje ta odznaka. Ale tutaj są liderzy, <laughs> więc nie będę wam spoilerował. Tak, w torbie mamy rzeczy, więc widzicie, tak to wygląda. Pokażę wam, bo jesteście chyba ciekawi, sobie posortujemy przy okazji, żeby syfu nie było. Tu mamy save, bo nie wiecie najwyraźniej. Tu są opcje, ale tak, pokażę wam teraz Pokemony. Szybko, szybko. No i tak, jeśli chodzi o Adama, to wbiłem mu 17 poziom i jeśli chodzi o jego moveset, to zamiast Rapid Spin nauczył się Metal Claw. Jest to ruch typu stalowego, który oprócz tego, że zadaje całkiem niezłe obrażenia, może też podnieść atak użytkownika, więc jest całkiem fajnie. Jeśli chodzi o Leafa, to u niego się nic nie zmieniło, tak mi się wydaje. Bobru to Bobru, <laughs> jak zawsze. Jednak pojawiło się też coś, o co właśnie tak bardzo się starałem. Dzięki uprzejmości mojego znajomego Kowalta z forum, którego bardzo serdecznie pozdrawiam, pojawiło się też to. No i ja nie chcę wam tutaj za bardzo mówić, jak ja to zrobiłem, bo to naprawdę katorga była <laughs> i strasznie trudne rzeczy musiałem zrobić. Powiem wam w skrócie. Przeniosłem ze swojej wersji Black do tej, z której nagrywam Let's Playa, Właśnie to jajo. To jest jajo z mojej wersji Black, w którą sobie gram na DS-ie. No i co w tym jaju jest, okaże się potem. Chciałem wam tylko pokazać i właśnie będziemy podróżować i to jajo będzie z nami. I w pewnym momencie, nie wiem kiedy, bo to będzie niespodzianka, ono się wykluje i zobaczycie, co tam siedzi. Zdradzę wam, że jest to jeden z członków naszej drużyny. Pomyślałem, że to będzie fajna sprawa. Przy okazji wam przedstawię, jak działają jaja. <laughs> No wiecie. <laughs> I nie mogę wam niestety na chwilę obecną pokazać, jak się je tworzy i w ogóle jak się rozmnaża Pokemony, gdyż po prostu etap gry, na którym jesteśmy, na to po prostu nie pozwala. Ale jak tylko będziemy mogli, to wam postaram się pokazać. No i tak, w tym jajku siedzi członek naszej drużyny, który się niedługo wykluje, będzie małym, słodkim Pokemonem. Nie powiem wam, jaki to jest Pokemon, możecie zgadywać, ale nie sądzę, że zgadniecie. No i tak, sobie tylko wrócimy na górny ekran, ja to zaraz zresztą zrobię cięcie i ustawię to dokładnie. No i widzicie, tajemnicze jajo znalezione w Link Trade, czyli po prostu podczas wymiany. Gdyż ja to jajo sobie przesłałem, jak mówiłem, pomógł mi mój znajomy Kowalt. No i tak, więc cóż, ja zrobię szybkie cięcie, gdyż chcę poprawić, wiecie, widok i zaraz się widzimy. Moment. Okej, już powinno być ok. Sobie schowam myszora znowu. No i tak, myślę, że ta sprawa z jajem to całkiem ciekawa rzecz i że będzie tajemniczo, chociaż trochę w tym let's playu. Naprawdę bardzo <laughs> musiałem się nagimnastykować, żeby to mi się udało zrobić. Mam nadzieję, że to jakoś docenicie i że wam się spodoba po prostu. Tak, więc zbadajmy sobie miasto Nacrene. W tym odcinku będziemy tak bardziej może trochę, wiecie, zwiedzać, ale nagram dwa dzisiaj, znaczy dzisiaj, widzieliście chyba jaka pora jest, gdyż tam <laughs> zegarek był. Ja po prostu lubię nagrywać nocą, jakoś tak mi wygodniej. W każdym razie, jeśli pogadacie z tą kobietą, to nie zrozumiecie, o co jej chodzi. Ja wam na razie nie powiem, być może kiedyś tu wrócimy i wam wyjaśnię. Powiem wam tylko, że to jest związane z Sigirem i z funkcją, jaką on umożliwia. Ale nieważne, nie zawracajcie sobie tym głowy na razie. Powiem wam tylko jeszcze na temat jajek, że każdy gatunek Pokemona ma inną liczbę kroków, jaką należy przejść, żeby wykluć jajo, gdyż one wykluwają się po określonej liczbie kroków. I tak, więc może się wykluć w dowolnej chwili i będzie to całkiem fajna sprawa. W każdym razie, jeśli pogadacie z tą trenerką, to czy nie wiem, co to facet jest, <laughs> trudno powiedzieć, to powie wam coś o szczęściu waszego Pokemona, czy jest szczęśliwe i czy lubi was. Adam nas trochę lubi, więc jest fajnie.
Tak, ten człowiek powie wam, że Pokemony spotkane w wymianie szybko zdobywają doświadczenie i jeśli macie odznaki, to nie macie się o co bać. Jednak mogą was nie słuchać, o czym ja wam mówiłem. Tak, jednak ta pani będzie chciała wymienić waszą Petilil za Cottonee. Petilil to Pokemon, którego pewnie w tym odcinku spotkamy, gdyż jest obok miasta Nacrene. To jest to zielone coś, a zresztą tutaj jest. To jest to, co tutaj stoi. Petilil to Pokemon ekskluzywny dla wersji White, gdyż są Pokemony ekskluzywne dla poszczególnych wersji, których nie można spotkać na przykład w Black. No i Petilil jest tym Pokemonem, którego w Black nie spotkacie, zamiast tego spotkacie tam Cottonee. I jeśli przejdziecie do tego domu w wersji Black, to ta dziewczyna będzie chciała wymienić waszą Cottonee za jej Petilil, więc dzięki temu możecie sobie uzupełnić Pokédex, gdyż inaczej Cottonee lub Cottonee w wersji White nie zdobędziecie. Więc my się z nią wymienimy, bo złapiemy tak czy siak Petilil, jednego z was. W każdym razie porozmawiajmy ze wszystkimi ludźmi, po prostu dla pewności. Mam nadzieję, że nikt mi nie wparuje do pokoju, bo wiecie. No ale cóż, jeśli tak, to zrobię cięcie, po prostu to się wytnie i takie tam. Tak, ten człowiek sprzedaje w swoim domu przedmioty pomagające podczas walki, więc jeśli potrzebujecie czegoś takiego, możecie to kupić. Ja osobiście nigdy w życiu z tego nie korzystam. No, czasami może. No, moja mama się śmieje, możecie słyszeć. <laughs> Mam nadzieję, że nie słyszycie za bardzo i że wam nie przeszkadza. Tak, ci ludzie mówią wam o połączeniach, o wymianach, więc Nacrene skupia się właśnie na takich informacjach dotyczących wymian i takie tam. O, jeśli pogadacie z tą dziewczyną, to jest w sumie fajna sprawa. To zapyta was, jakiego startera sobie wybraliście, jakiego pierwszego Pokemona. I ja wybrałem Snivy, więc mówię Snivy, zależnie od tego, jakiego Pokemona wybraliście, wręczy wam przedmiot, który zwiększa siłę ruchów takiego typu, jakiego jest wasz starter, więc to się przyda. My dostaliśmy Miracle Seed, który zwiększa siłę ruchów trawiastych, więc nie Adamowi, no bitch please. Damy to Leafowi i to zwiększy w dosyć, no niezbyt znacznym, ale jednak stopniu siłę jego ruchów, więc całkiem fajna sprawa. Przyjdźcie sobie tutaj i weźcie to. Dobra, o, ta dziewczyna powie wam, że jest pewien artysta w Unowie, który nazywa się Berg i kiedykolwiek ma, wiecie, cierpi na brak weny, to przybywa do Nacrene, żeby się natchnąć. I właśnie Berg, nie jestem pewien, czy Nie. O Bergu wam na razie nic nie powiem, w każdym razie zapamiętajcie sobie to imię. No, tutaj teraz wam mogę powiedzieć. Berg to jest trzeci lider, którego spotkamy w Castelli i będziemy z nim walczyć, więc tyle mogę wam powiedzieć i właśnie jest artystą. I przybywa do Nacrene. Mamy tutaj jakieś tory, tam za płotem widać już Pokeball, jednak dostaniemy się tam naokoło troszeczkę, więc za momencik. Dobra, tam na razie nie idziemy, gdyż nie. <laughs> Pójdziemy tam zaraz, jak zwiedzimy miasto i okolice. Więc tak, w tym domu nie pamiętam, czy coś jest. O, i właśnie tutaj też NPC mówią wam o... Przepraszam. O tej funkcji, jaką daje Sigir. Jednak ja nie chcę wam mówić, gdyż chcę wam to po prostu pokazać. Nie będę tutaj zdradzał, jednak muszę mieć troszeczkę więcej czasu, żeby się tym zająć. Więc nie wiem, może w weekend to zrobię. Tak, tutaj jest kawiarnia Nacrene i w środę mają tutaj specjalne oferty. Jednak tutaj jest jakiś akordeonista i jeśli dobrze pamiętam, to tu gdzieś był... Ha, właśnie, ukryty przedmiot. Ultra Ball, czyli najlepszy, najmocniejsza wersja Pokebola, że tak powiem. Możecie to tu znaleźć z Dowsing Machine, jednak ja pamiętam, że to tu leżało, więc nie potrzebuję jej. Dobra, pogadajmy z tymi ludźmi. Oni wam powiedzą Wonder Launcher, ale ja wam nie będę o tym mówił, gdyż to jest nieważne. Ten człowiek powie wam o liderach w Striatonie, których już spotkaliśmy. A ty? Dobra, nic ciekawego. Jeśli złapiecie tą <laughs> kelnerkę, bo ona tak krąży, o, to powiem wam, że właśnie w środy jest specjalna oferta w kawiarni w Nacrene. Dobra, na górę jeszcze nie idziemy, nie idziemy jeszcze tam, tam jest muzeum, jednak tam pójdziemy potem troszeczkę, więc wyjdźmy z Nacrene i radzę już pójść tutaj, gdyż znajduje się tu kolejny ukryty przedmiot, jakim jest Super Potion. Właśnie za tym płotem. I jesteśmy na drodze numer 4, zdaje mi się, tak? Nie, Pinwheel Forest. Okej, Pinwheel Forest to jest zewnętrzna część lasu Pinwheel, którego będziemy zwiedzać troszeczkę później, jak zrobimy wszystko w Nacrene. Jeśli pogadacie z tą trenerką, to wręczy wam ona TM94 Rock Smash. Jest to ruch typu walczącego, który może wam pomóc w starciu z liderką sali. Tak, <laughs> powiedziałem wam już, że jest liderką, a nie liderem. Gdyż jeśli pamiętacie, Cheren nam powiedział, że używa ona Pokemonów typu normalnego. I ja nauczę tego ruchu Adama, gdyż zamierzam go używać w walce z liderką. I oduczę go Fury Swipes, gdyż nie jest to aż tak dobry ruch, prawdę mówiąc, i nie jest mi potrzebny. Dobra. Ha, to jest takie nawiązanie, czy pamiętałeś o wzięciu ze sobą antidotum, gdyż w Pinwheel Forest jest dużo trujących Pokemonów i możecie się otruć, a antidotum odtruwa Pokemona. Dobra.
Dobra, nic ciekawego. Zaraz z tą panią pogadamy. Tutaj jest kolejny przedmiot. Ether. Ether regeneruje 10 PP danego, wybranego przez was ruchu danego Pokemona. Dobra, jeśli pogadacie z tą panienką i pokonacie ją w walce, będzie ona skłonna uleczyć wasze Pokemony. To jest taki, wiecie, przygodny Pokemon Center, więc czasem można spotkać takie statystki, można, nie statystki, tylko stażystki, o, na drogach różnych, które po wygraniu walki z nimi będą leczyć wasze Pokemony. Na przykład jak jest gdzieś daleko do Poké Center, to to naprawdę się przydaje. W każdym razie Adam teraz będzie gwiazdą, podejrzewam, gdyż zamierzam troszeczkę go podszkolić. Dobra, stażyska Mamuna jednak po ostatnim Metal Claw powinna paść, nawet Adam nie zaśnie po użyciu Yawn. Okej, więc tak, teraz pielęgniarka będzie nas leczyć. Huhu. No i tak, więc jest fajnie, będziemy mogli sobie z tego korzystać. I tutaj w tych trawach można spotkać dużo, dużo nowych Pokemonów, których jeszcze nie widzieliśmy, więc ja zaraz przyspieszę troszeczkę nagrywanie. Nie nagrywanie, tylko emulator, jak już pozbędziemy się trenerów i poszukamy ich. Tak, przedszkolaczka ma Cottonee i to jest właśnie ten Pokemon, o którym wam przed chwilą mówiłem. Jest to Pokemon ekskluzywny dla wersji Black, ewoluuje w Whimsicotta, jeśli użyjecie na nim Sunstone. Jest to Pokemon typu trawiastego, Pokemon wełna. Używałem go raz do walk Wi-Fi, ale szczerze mówiąc szału nie ma. <laughs> Może ja go źle wytrenowałem, pewnie tak, ale nie wiem, jakoś... O nie, użył Mega Drain, to jest super efektywne przeciwko Adamowi. Mega Drain to ruch typu trawiastego, który oprócz tego, że zadaje obrażenia, to wysysa siły życiowe z przeciwnika. Leaf wkrótce nauczy się tego ruchu. Jest bardzo dobry i przydatny. Jednak miejmy nadzieję, że Cottonee... O! Cottonee próbował użyć Stun Spore. Jest to ruch typu trawiastego, który paraliżuje przeciwnika, jednak nie jest zbyt celny, więc na szczęście. Tak, i przedszkolaczka Juliet, Julia, ma również Petilil, to ten Pokemon, o którym wam mówiłem. Petilil to z kolei Pokemon ekskluzywny dla wersji White. Poczekajcie chwilkę. Okej, sorki. Okej, muszę usiąść, gdyż miałem małe wejście. I dobra, Petilil to Pokemon ekskluzywny dla wersji White. Jest to również Pokemon typu trawiastego. Ewoluuje w Lilligant, jeśli również użyjecie na niej Sunstone. I wydaje mi się, że Cottonee może być tylko samcem, a Petilil samicą, jednak to nie jest chyba prawda.
Chyba nie. <laughs> Więc tak. I powiem wam, że ostatnio grając w White 2 używałem Petilil i byłem bardzo zadowolony. Jest to kawał Pokemona i naprawdę jeśli szukacie czegoś trawiastego, to Petilil jest stanowczo dobrym wyborem. No więc tak, przedszkolaczka Julia pokonana, nie było problemu, jeszcze tam gdzieś grasuje drugi przedszkolak, więc zaraz go <laughs> stłuczemy, jednak najpierw Pokeball. Tak, tutaj w tych kałużach również jest dużo ukrytych przedmiotów. Tyle ile pamiętam gdzie leżą, to zbiorę, <laughs> bo kilka pamiętam. Więc tak. Przedszkolak Homer, o! O, i ma Roggenrolle, którego już złapaliśmy ostatnim razem. Jeśli pamiętacie. Jest nim chyba Direk, czy tam Drake, nie pamiętam już. Któryś z nich. W każdym razie ruchy stalowe działają super efektywnie na Pokemony kamienne, więc mamy przewagę, powiedzmy. Kiedy Adam ewoluuje, to będzie miał dodatkowo staba dla ruchów stalowych, jako że również będzie po części Pokemonem typu stalowego. Będzie większym kretem, <laughs> więc fajnie. A typ stalowy jest, no może nie bardzo, ale dosyć przydatny. Pokemony tego typu charakteryzują się dużą obroną fizyczną i ogólnie, wiecie, siłą. Dobra, jakiś youngster tutaj stoi, zaraz sobie zbadamy wszelkie trawki. No tak, nie musicie tutaj iść, jednak możecie, jeśli chcecie, wiecie. Jeśli chcecie, wiecie. Podszkolić trochę swoje Pokemony przed walką z liderem, czy coś w tym stylu. W każdym razie Youngster posiada w swojej drużynie Tympole. Tympole to Pokemon typu wodnego, jest to Pokemon kijanka. Ewoluuje w Palpitoada na 25 chyba poziomie oraz Seismitoada na 30 którymś tam. Palpitoad zyskuje podtyp Ziemia i jest to bardzo fajny Pokemon. Bardzo miły, fajny, podoba mi się jego wygląd i jest silny. Więc jeśli potrzebujecie wodnego Pokemona, to go złapcie, zwłaszcza że można go tutaj złapać. Więc tak. O, Tympole będzie miał nad nami przewagę właśnie. Spróbujmy go dobić Rock Smashem. To właśnie ten ruch, którego nauczyliśmy Adama. Okej, nie udało się, ale Tympole nas nie zabił. Widzicie, Tympole użył Bubble Beam, jest to ruch typu wodnego, specjalny, dosyć mocny, moc 65 i właśnie trochę się Adamowi dostało. No ale level up, więc... Dobra. Youngster ma kolejne chyba dwa Tympole, więc zmieńmy Pokemona na Leafa, który lepiej sobie poradzi z wodnym typem. No i tak, mamy tutaj kilka nowych Pokemonów, jeszcze zaraz. Tutaj w tej trawie ogólnie można spotkać dużo nowych, ciekawych rzeczy. W trzęsącej się trawce również można spotkać, zależnie od wersji Pokemona walczącego, całkiem dobrego. W wersji White jest to Sawk, Pokemon Karateka, nie wiem, a w wersji Black jest to albo na odwrót, a w W drugiej wersji w każdym razie jest to Throh, takie przeciwieństwo. No i nie są to Pokemony ekskluzywne, bo można je złapać w obu wersjach, tylko że każdy w innej jest trochę rzadszy, że tak powiem, nie wiem, czy mnie rozumiecie. Dobra, średnio stoimy z potionami. Po co ja leczę Pokemony, skoro tam stoi babka? Jestem dziwny. <laughs> Dobra, ale trudno. Jeden potion w T czy w T to nic takiego. Dobra. Antidotum i pójdźmy jednak jeszcze tam, gdyż za tą trawą wydaje mi się, że był jakiś ukryty item. O, i super potion, dobrze. Więc przejdźmy tam. No, wiedziałem, coś nas zaatakowało. Może jakiś nowy. Tak, to jest właśnie Throh. Jednak Throh jest w wersji White bardziej pospolity, a w wersji Black jest zamiast niego Sawk. Jednak Sawka może też spotkamy. Throh jest Pokemonem typu walczącego, nie ewoluuje w nic ani z niczego. Jest to Pokemon sumo, karateka, whatever, coś w tym guście. I nie używałem Throh, jednak używałem Sawka i są dosyć podobne. I są całkiem przydatne, muszę przyznać. Zwłaszcza wam się szczególnie przydadzą, jeśli potrzebujecie czegoś dobrego na lidera sali w Nacrene. A jako że jest to Pokemon typu walczącego, to może wam on pomóc. W każdym razie pragnę osłabić celność Throwa i widzicie, użyłem właśnie ruchu Bite, o którym wam mówiłem w jednym z pierwszych odcinków i uderzyłem z niesamowitą siłą, więc poświęćmy Bobra, <laughs> żeby się po prostu... żeby Adam przeżył, no. Przykro mi, Bobru. Naprawdę, Bite potrafi zabić wszystko, jeśli damy wciry Pokemonowi, którego używa. Jest to niebezpieczny ruch, naprawdę. W każdym razie użyjmy teraz Metal Claw, celność Throwa obniżona. Widzicie, on ma strasznie dużą obronę, znaczy wysoką, dużą obronę. Zaraz skończymy odcinek, tylko ja jeszcze... O! Throh chciał użyć ruchu Seismic Toss. Jest to ruch, który zadaje dokładnie tyle obrażeń, ile macie aktualnie punktów życia, więc... Nie, przepraszam, jest to ruch, który zadaje dokładnie tyle obrażeń, jaki poziom ma Pokemon, którego używa. Przepraszam, to mi się pokićkało. No dobra, Throh osłabiony i ja chcę go złapać, bo wiecie, niczego jeszcze w tym odcinku nie złapaliśmy, więc leć Great Ball. Zobaczymy, może to będzie któryś z was. Sobie wybiorę, który. Już mam. Okej, ale nie wiem, czy go złapiemy. Throh jest dosyć wybrednym Pokemonem i... Dobra, wiecie co, spróbujmy użyć Ultra Balla. Co tam?
I tak w najbliższym czasie nie będziemy nic łapać. Oż ty gnido, jak ty mogłeś. No dobra, no to coś innego w takim razie. Leaf. Obniż jego obronę używając Leer, wystrasz go. <laughs> Nie wiem, może zadziała. W każdym razie wy pytacie, czy złapię coś tam i w ogóle. Ja was zamierzam poinformować, że ja już mam cały team ułożony. Już wiem dokładnie, co złapię, kiedy złapię, jak nazwę i wszystko. Więc no... <laughs> Wasze propozycje niestety średnio rozpatrzę, ale być może w przyszłości, gdyż pamiętajcie, że po White 1 mam zamiar nagrać oczywiście sequel, więc tam będą w gruncie rzeczy te same Pokemony. Trochę więcej, ale mniej więcej, więc dobra, może Heal Ball? Co tam? Spróbujmy wszystkiego. Więc tak. Ja mam już wszystko rozplanowane. Dobra, wiecie co? Przyspieszmy to odrobinkę, gdyż chcę już kończyć odcinek. Nawet bardzo odrobinkę to przyspieszymy, ale co tam? <laughs> Widzicie, jak szybko chodzi. Chcę po prostu to już skończyć. Dobra. Oczywiście teraz musiało zadziałać, więc auto, bo nie zdążę nic napisać. Naprawdę, jak przyspieszam grę, to okropnie się wszystko robi. Jest za szybko. <laughs> No, Pokemon Judo nie trafiłem niestety ani sumo, ani karate, ale byłem blisko. Dobra, więc na prośbę użytkownika Mega Maciek 9 nażywam Pokemona Weskin, więc pozdrawiam cię bardzo szussurdecznie i dziękuję za propozycję. Pamiętajcie, że jeśli chcecie, żebym nazwał waszego Pokemona, to dajcie mi po prostu o tym znać w komentarzu. Dobra, wiecie co, ja stanę na środku tej kałuży i skończę ten odcinek. Jest już co prawda 11 minut po północy, jednak ja zamierzam i tak nagrać jeszcze jeden odcinek i mieć z głowy, więc dzięki bardzo, bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało i że docenicie starania, jakich dokonałem, żeby to jajo się tu znalazło. Jeśli tak, wyraźcie to łapkami, gdyż mnie one cieszą i to od was zależy, czy następny odcinek pojawi się szybciej. Ho, ho. No i tak, to by było na tyle. Trzymajcie się i do usłyszenia następnym razem w Let's Play Pokemon White. Trzymajcie się i pa pa!
I was thinking about her, thinking about me, thinking about us, and what we gon' be. Open my eyes, it was only just a dream. So I traveled back down that road, will she come?